Fijako07 Rich as fuck. Konto na Steamie kiedyś napawało dumem, optymizmem, było tutaj wpis do skinów, mega fajne, naprawdę ciekawe przedmioty. Były tutaj meduzy, dragonlory, karambity targetów i mega dużo innych rzeczy. Później przeszedłem z tego konta, już po prostu odszedłem od CS-a, sprzedałem wszystko w pień, ale zostawiłem jedną, właściwie kilka inwestycji, ale taką jedną dużą inwestycję, a mianowicie inwestycja w Kraków, PGL Kraków Major 2017. Kapsułki, które są obecnie warte ponad 100 zł, a w obecnym czasie pikują sobie naprawdę, naprawdę ładnie, jak możemy to sobie zobaczyć. I w dniu dzisiejszym chciałem po prostu zobaczyć, jak ta inwestycja idzie. Chciałem zobaczyć, jakie wnioski tak na dobrą sprawę na podstawie tej to długiej inwestycji na Steamie, gdyż w niej inwestowałem, jak można zobaczyć, w 2017 roku. Kupowałem je oczywiście na promocji, każdą taką kapsułkę kupiłem, uwaga, za złotówkę, a biorąc pod uwagę, że tam ich 114 zł, <laughs> to wychodzi na to, że koszt jednej kapsułki to jest teraz koszt całej mojej inwestycji, tak na dobrą sprawę. Także profit jest tutaj niesamowity, fajnie się to udało zrobić, nie powiem, że nie, też to jest kwestia wiadomo czasu, bo już 5 lat od tego momentu minęło, także też jakoś biorąc pod uwagę, że zainwestowałem tylko 100 zł, teraz sobie pluję w brodę, że to było tylko i wyłącznie 100 zł, <laughs> no bo wiadomo, przy większych kwotach byłyby też fajniejsze zyski, ale to nie jest temat tego odcinka. Przeanalizujemy sobie wszystko po kolei i myślę, że najłatwiejszym sposobem do tego będzie taka strona jak CSGO Backpack. Oczywiście linkuję na dole w opisie, to nie jest żadna reklama, halo, powtarzam, to nie jest żadna reklama, po prostu używam naprawdę tej strony od lat. Okej, warto powiedzieć, że to jest moje konto, co możemy zobaczyć na samym starcie. Cały mój Steam Balance jest warty 3020 euro, przepraszam, nie Steam Balance, tylko sam mój ekwipunek. To nie jest jakoś turbo dużo, biorąc pod uwagę, że mam znajomych, których możemy zobaczyć. O kuźwa, ten to już przedawkował w ogóle. Ale tak czy siak, 3020 euro, biorąc pod uwagę, że sprzedałem wszystkie skiny do gry. Tu nie ma tak na dobrą sprawę żadnych skinów do gry, oprócz tego chyba jednego skina w StatTraku, którego też traktuję jako małą inwestycję. Jak możemy zobaczyć, nie ma tutaj żadnych innych skinów, są jeszcze tylko i wyłącznie naklejki, kapsuły i jakieś grafity, pewnie jakieś pozostałości. Tak czy siak, co możemy sobie zobaczyć? Posortowałem sobie tutaj od największych przedmiotów. Możemy zobaczyć oczywiście Kraków 2017 Challengers Autograph Capsule. Szczerze nie wiem, dlaczego inwestowałem akurat w Challengersów wtedy. Naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego akurat mój wybór padł na Challengersów, biorąc pod uwagę, że tutaj mamy, czekać, to jest autografów, nie? Ja dobrze pamiętam? Tak, autografów. Naprawdę nie wiem, dlaczego tak się potoczyło. Dlaczego nie poszedłem w legendy? Dlaczego nie poszedłem w Contendersów? Chyba że to nie było w ogóle Contendersów. Chyba nie było. Także jak możemy zobaczyć, że Challengers kosztują 110 zł, legendy kosztują 130 zł, więc mogę sobie pluć w brodę, że mogłem wziąć tamtych, aczkolwiek ja nie narzekam, ok? I tak poszło bardzo fajnie, więc ja nie narzekam. Była moja wcześniejsza inwestycja w Kolonie 2016, jak możemy sobie zobaczyć. I tutaj zainwestowałem w 7 tych paczuszek. Nie pamiętam niestety, w jakiej cenie były te paczuszki. To chyba była złotówka, biorąc pod uwagę, że to jest za złoty 23, to pewnie to była złotówka, wtedy jeszcze nie było złotówek na Steamie. Także wszystko wskazuje na to, że też była złotówka. Wracając na tą stronę, jeżeli z 7 przedmiotów tak na dobrą sprawę też podleciało sobie ładnie. Okej, jeżeli za jednego kupiłem za złotówkę, teraz kosztuje taki złoty 40 za jeden kontener, fajnie, ładnie wygląda, mi się podoba i tak dalej. Aczkolwiek wiadomo, że lepiej wszedłem na Krakowie 2017, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że to była moja większa, wtedy dla mnie to była duża inwestycja, ok?
Bo wtedy dla mnie przeznaczenie, tyle ile przeznaczyłem tutaj, to było chyba 20 zł na inwestycję, wtedy dla mnie było naprawdę dużo, byłem dzieckiem. Tak czy siak, teraz możemy zobaczyć, że jeszcze zainwestowałem w Kenny S-a, w Screama i te naklejki naprawdę oddały potężnie. One oddały potężnie niżeli ta paczuszka, czego na tamten moment się nie spodziewałem. Teraz widzę z perspektywy, że Kenny S odszedł, więc się ciekawie potoczyło i Scream odszedł. Więc to na pewno też tutaj dało dużo pary, jeżeli chodzi właśnie o ich ceny. Są to zwykłe naklejki z Kolonii 2016, warte, jak możemy zobaczyć, 20-30 euro. Przedmioty kolejne z Krakowa 2017, również trzymam kilka takich naklejek. Możemy zobaczyć, że wtedy kupiłem 15 Virtusów, które też teraz ładnie sobie idą do góry. Możemy zobaczyć, że tutaj też to fajnie Cloud9 kupiłem, Cloud9 się wycofał, więc też tutaj dało to z jednej strony sentymentalnie poszedłem popłakać, a z drugiej strony widziałem, że gdzieś tam portfel się powiększył. Także tutaj warto powiedzieć, że trzymam sobie jeszcze to, trzymam sobie tego Music Kita, który jest dla mnie poniekąd zagadką, biorąc pod uwagę, że tak na dobrą sprawę, szczerze, Steam Market, o, mogę sobie teraz tutaj przejść, albo by mi jakbyś tak udało. O, rewelacja. On jakoś coś sobie drożeje? Nie, on stoi w miejscu, bo on chyba jest do kupienia w ogóle w Counter Strike'u, nie? Także on to jakoś rósł w cenie, nie będzie jakoś rosnął w cenie, także go po prostu posiadam, on sobie tutaj stoi, niech sobie stoi dalej. Tutaj jakieś naklejki, wiadomym jest, że jakoś wiele ich nie posiadam, pamiętam Immortalsów kupiłem, bo to byli zwycięzcy, albo na drugi, nie, Gambit wtedy wygrał, więc Immortals było na drugim miejscu, więc ich również sobie tutaj zakupiłem. Troszkę też tych kontenerów w tamtym czasie otwierałem, więc tutaj też tych naklejek trochę mam. Jakieś moje wcześniejsze, nawet nie tyle są openingi, co moje naklejki, których używałem do Pickema, czyli że właśnie tam jakby trochę mała bukmacherka, żeby wybierać, kto tam może przejść dalej, kto wygra major i tak dalej. Później już same graffiti, więc tu nic ciekawego nie ma. Wnioski, jakie mam z tej inwestycji. Z jednej strony teraz patrząc z perspektywy czasu mogłem zainwestować więcej. Patrząc z drugiej perspektywy, wtedy byłem dzieckiem, miałem 15-16 lat i dla mnie wtedy pamiętam, że to 100 czy 150 zł, które zainwestowałem, było naprawdę dużo, więc jakby pamiętam, że wtedy to i tak jakoś to odczułem na tej zasadzie, że to nie było takie, że a wywalę sobie i nie ma, tylko to wtedy naprawdę było dla mnie dużo. Więc cieszę się, że w ten sposób wydając pieniądze, bo 100-150 zł, nie oszukujmy się, to nie jest jakoś dużo, wydałbym pewnie na jakiś melanż czy coś takiego i tyle by z tego było, a tak to widzę, że naprawdę dało to ciekawy profit, biorąc pod uwagę, że teraz obecnie kosztuje ponad 10 tysięcy złotych, zrobiłem co, stukrotność? Coś takiego, no nie? Jeżeli zainwestowałem 100-150 zł, a teraz mamy z tego ponad 10 tysięcy, no to mam jakby na to nie patrzeć stukrotność, co jest dość ciekawym wynikiem. Żałuję bardzo, że nie poszedłem w to jakoś za ciosem i już w kolejne właśnie to majory tak nie inwestowałem. Wtedy pamiętam, jak kupowałem te kapsułki, to była dla mnie bardziej inwestycja na zasadzie, a zainwestuję sobie, wyciągnę sobie za pół roku. Miał być short, ale jakoś tak się zdarzyło, że później przestałem grać, później stwierdziłem, że będę dalej trzymał te kapsułki, byłem w tym wytrwały, jak możemy tutaj zobaczyć, i to całkowicie fajnie tutaj oddaję na chwilę obecną. Wnioski jakie są? Żałuję po pierwsze, że nie inwestowałem w te kolejne, powiedzmy to sobie, eventy, bo jak możemy zobaczyć, Kraków 2017 siadł akurat bardzo, bardzo fajnie. Boston 2018 możemy zobaczyć również wcale jakoś turbo źle nie siadł, tak? Te kapsułki obecnie kosztują 60 zł, więc dużo mniej, aczkolwiek jeżeli bym zainwestował złotówkę i miał tę kapsułkę za 60 zł, naprawdę dalej nie będę narzekał. Naprawdę, nawet jakby kosztowało 20 zł, ja naprawdę nie będę narzekał, ok? Biorąc pod uwagę, że to jest kasa, którą naprawdę gdzieś tam mogłem sobie wtedy odłożyć. Żałuję, że nie szedłem za ciosem i nie robiłem takiej inwestycji, że wiecie, jakbym naprawdę inwestował 100 zł w każdy ten event po kolei, okej, na MR żebym się spalił, to nie powiem, że nie, ale tutaj by to wyglądało naprawdę, naprawdę ciekawie. W związku też z czym na chwilę obecną szykuję się na inwestycje właśnie w Antwerpie. Liczę, że tam również będziemy mieli promocję, gdzie za złotówkę będą sobie kupić te kapsułki. Szczerze mam nadzieję, że będą one ładnie wyglądały, że nie podcierą właśnie losów RMR i planuję tam troszkę mocniej uderzyć, bo moja ostatnia inwestycja to były właśnie przedmioty z RMR-a. Sztokholma sobie odpuściłem, bo niestety nie miałem środków.
Albo po prostu zainwestowałem w coś innego. Tak czy siak nie poszedłem w to i teraz liczę, że Antwerpia będzie dość ciekawym właśnie tematem do inwestycji, którą właśnie również rozważę na tym moim głównym koncie, gdyż ja sobie stawię tylko takie konto do inwestowania i po prostu tutaj sobie to wszystko będę trzymał. Także tak, zobaczymy, jak to się będzie toczyło. Mam nadzieję szczerze, że Antwerpia będzie ładnymi naklejkami, bo od tego bardzo wiele zależy i szczerze mam nadzieję, że uda mi się w nie zainwestować, więc nie wyskocz po kolei. No, to była moja inwestycja, póki co idzie dalej. Jeżeli Cię interesuje, co będę dalej z tym robił, oczywiście będę dalej trzymał w nieskończoność. Aż kuźwa jedna kapsułka będzie warta miliony. Wtedy sprzedaję. Dzięki wielkie.